Cześć. Pomogę Ci teraz rozwiązać przykład A. Przykład B to będzie bonus dla osób wspierających kanał. Zaczynamy. Wiemy, że taki wielomian jest podzielny przez dwumian x odjąć trzy. Jak to zinterpretować? Otóż jeśli wstawisz w miejsce x do wielomianu w od x trójkę, to otrzymasz zero. To oznacza, że ten wielomian jest podzielny przez dwumian, czyli nie otrzymujemy żadnej reszty. Możemy powiedzieć, że reszta jest równa zero. Natomiast jeśli ten wielomian podzielisz przez dwumian x dodać jeden, to wtedy otrzymasz resztę równą dwanaście. A zatem możemy to opisać w ten sposób, że dla x równego minus jeden otrzymujesz taką wartość wielomianu w od x. Tak? Dlaczego minus jeden, dlaczego trójka? Wystarczy, że te dwa dwumiany przyrównasz do zera i wtedy wyliczysz x. I wtedy x jest równe trzy w pierwszym przypadku, w drugim przypadku x jest równe minus jeden. Jak już widzisz, powstały nam tutaj, powstał nam tutaj układ równań. No więc rozwiążemy go w ten sposób, że podstawimy do wielomianu w miejsce xów trójkę, w miejsce xów minus jedynkę i przyrównamy do odpowiednich wartości. No to zróbmy tak. Najpierw podstawiam liczbę trzy. Wiemy, że dla trójki wartość wielomianu jest równa zero. Teraz minus jeden podstawiam. Super. Uporządkujmy te wyrażenia. Liczymy. trzy do potęgi trzeciej to dwadzieścia siedem razy dwa, pięćdziesiąt cztery. trzy do kwadratu to dziewięć razy b to dziewięć b i razy minus a minus dziewięć a. Następnie tu wymnażam nawias przez minus trzy, otrzymując minus dziewięć a, dodać trzy b i jeszcze do tego dokładam a plus dwa b.
Teraz tu. Minus jeden do potęgi trzeciej to minus jeden razy dwa minus dwa. Minus jeden do kwadratu to jeden i do tego dodaję b, odejmuję a. Następnie minus razy minus to plus, zostaje plus trzy a minus b. Do tego dodaję a, dodaję dwa b i to się równa dwanaście. Zredukujmy wyrazy podobne. Najpierw od literki a zacznę. Tu już mam minus osiemnaście a. Dodać jeden a to jest minus siedemnaście a. Następnie dziewięć b dodać trzy b to jest dwanaście b i dodać jeszcze dwa b to czternaście b. pięćdziesiąt cztery przeniosę na prawą stronę równania. Zmieniam znak. Jak przenoszę na prawą stronę, to zmieniam znak. Na lewą zresztą też. Teraz przechodzę do drugiego równania. Tutaj b redukuje się, a redukuje się i zostaje trzy a dodać dwa b. To się równa dwanaście dodać dwa, czyli czternaście. <clears throat> W tym momencie musimy wybrać metodę rozwiązania układu równań. Proponuję, żebyśmy skorzystali z metody przeciwnych współczynników. Załóżmy, że przeciwne współczynniki chcielibyśmy uzyskać przy literce b, dlatego drugie równanie, drugie równanie pomnóżmy przez minus siedem. Jeśli pomnożę przez minus siedem dwa b, to otrzymam minus czternaście b, czyli mam przeciwne współczynniki, bo tutaj jest plus czternaście b, a tutaj będę miał za chwilę minus czternaście b. Więc pierwsze równanie przepisz bez zmian. Drugie równanie wymnóż przez minus siedem. siedemnaście razy, przepraszam, czternaście razy siedem minus dziewięćdziesiąt osiem. Dodajemy równania. Do pierwszego równania dodaję drugie równanie i otrzymam minus trzydzieści osiem a. Tutaj jest zero. A tutaj co byśmy otrzymali? pięćdziesiąt cztery dodać dziewięćdziesiąt osiem to jest sto pięćdziesiąt dwa z minusem. Dzielę to równanie obustronnie przez minus trzydzieści osiem i wyliczam w ten sposób a.
To jest cztery. Skoro mam policzone a, to teraz wracam do najprostszego moim zdaniem równania, które występuje w układzie równań. Chyba to jest najprostsze. I wstawiam w miejsce literki a czwórkę. No to podstawmy. Czekaj, tu sobie tylko coś zobaczę. Dobra. Podstawiamy. trzy razy cztery dodać dwa b to się równa czternaście. dwa b to się równa czternaście, odjąć dwanaście, czyli dwa. Dzielę obustronnie równanie przez dwa i tym sposobem wyznaczyłem b. Mam więc już policzone a, mam policzone b, mogę zapisać odpowiedź. A równa się cztery, b równa się jeden.